Kto tu był?
Jak to kto?
Kto tu był z tobą?
Gustaw przychodził.
A, rozwodził swe żale.
Trochę.
Długo mówiliście z sobą.
O, jak cię kocham, tak niedługo wcale.
I cóż nowego?
Nie dasz temu wiary. Wszak jednym słowem chcę się żenić z tobą.
Ze mną? <laughs> Oto to! Oto mi radość! Toż będę dręczyć i męczyć bez miary. O, panie Guciu, będziesz ty miał zadość.
Ale nie Gustaw! Radost!
Radost stary?
Radost. Gustaw.
Ja nie chcę.
Ja wierzę.
Ja nienawidzę.
Wbrew twej nienawiści, jak Gustaw jego zamiarów nie ziści, przez zemstę tylko z tobą się ożeni.
I któż mnie może przymusić w tej mierze?
Ojciec twój, ojciec co tak złoto ceni. A Radost bogacz, rzeczą dowiedzioną. Nie ma co gadać. Będziesz jego żoną.
Otóż nie będę. Otóż się nie boję. Ma ojciec wolą, ja mam także moje. Nie boję się. Nie. Cóż ja teraz zrobię? Jak raz mój ojciec co ułoży sobie, to wszystko za nic. To ratunku nie ma.
Jakoś to będzie.
Idź ty za Gustawem.
A nasze śluby?
Niechby chociaż jedna je dotrzyma, gdy nie możem obie.
Lecz Gustaw kocha.
Och, nieszczęsna sprawa. Pójdę do cioci.
Powiedz, a w sekrecie. Idź, nie trać czasu.
Poradzi mi przecie. Nie da mi umrzeć przy tym starym gracie.
Idź, prędko. Zbyt droga każda nam godzina.
Wolę już klasztor. Albo i Alwina.
Kto tu był?
Jak to kto?
Kto tu był z tobą?
Gustaw przychodził.
O, rozwodził swe żale. Tak długo mówiliście z sobą?
Jak cię kocham, tak niedługo wcale.
I cóż nowego?
Nie dasz temu wiary. Wszak jednym słowem chcę się żenić z tobą.
Ze mną? Oto to! Oto to mi radość! Toż będę dręczyć i męczyć bez miary. O, panie Guciu, będziesz ty miał zadość!
Ale nie Gustaw! Radost!
Radost stary?
Radost! Gustaw.
Ja nie chcę.
Ja wierzę.
Ja nienawidzę.
Wbrew twej nienawiści, jak Gustaw swoich planów nie ziści, przez zemstę tylko z tobą się ożeni.
I któż mnie może przymusić w tej mierze?
Ojciec twój. Ojciec, co tak złoto ceni. A Radost bogacz. Rzeczą dowiedzioną nie ma co gadać. Będziesz jego żoną.
Otóż nie będę. Otóż się nie boję. Ma ojciec wolą, ja mam także moje. Nie boję się. Nie. Cóż ja teraz zrobię? Jak raz mój ojciec co ułoży sobie, toż wszystko na nic. To ratunku nie ma.
Jakoś to będzie.
Idź ty za Gustawa.
A nasze śluby?
Niechże je dotrzyma jedna przynajmniej, gdy nie może obie.
Lecz Gustaw kocha.
O, nieszczęsna sprawa! Pójdę do cioci.
Powiedz, a w sekrecie. Idź, nie trać czasu.
Doradzi mi przecie. Nie da mi umrzeć przy tym starym gracie.
Idź, idź, zbyt droga każda nam godzina.
Wolę już klasztor. Albo i Albina.